Odkąd ludzkość sięgnęła gwiazd wraz z nadejściem ery kosmicznej, eksploracja kosmosu i wszechświata nabrała rozpędu. Coraz lepsza technologia wspiera naukę i pomaga jej rozszyfrować połączenia i zależności w kosmosie. Pomimo wszelkich wysiłków, wiele rzeczy we wszechświecie wciąż wymyka się spod kontroli. Poniższy film przedstawia niektóre z nich. Jeśli podobają Ci się nasze filmy, wesprzyj nas kciukiem w górę. Zasubskrybuj Simply Space i czekaj na filmy, które pojawią się w przyszłości. Woda atmosferyczna. W poszukiwaniu wody jako budulca życia egzoplanety ponownie stały się przedmiotem zainteresowania nauki. Egzoplanety nie są wystawione na grawitacyjny wpływ Słońca, ale znajdują się pod grawitacyjnym wpływem innej gwiazdy. W tym przypadku uwaga skupia się na egzoplanetach Jowisza, nazywanych gorącymi Jowiszami, których gęstość jest porównywalna z gęstością Jowisza. Odległość między gorącymi Jowiszami a ich gwiazdą macierzystą jest mniejsza niż między Jowiszem a Słońcem. Temperatury na egzoplanetach mogą wzrosnąć do 1100 stopni Celsjusza, a wtedy woda zmieni się w parę wodną. W czasie obserwacji za pomocą teleskopów kosmicznych naukowcy dostrzegli zasłonę chmur i mgły, która otacza te ciała niebieskie. To właśnie ta gęsta atmosfera utrudnia naukowcom mapowanie planet i odkrywanie wody atmosferycznej pod pokrywą chmur. Z planet obserwowanych przez teleskop Hubble'a powierzchnia połowy tych ciał niebieskich jest przesłonięta chmurami i mgłą. Naukowcy są pewni, że te chmury nie mogą składać się z wody, ponieważ panujące tam temperatury są zbyt wysokie. Pomimo tych trudnych warunków, naukowcy byli już w stanie wykryć wodę na 10 z 19 planet pozasłonecznych. Obecnie pracują nad tym, aby zgłębić dalsze podobieństwa tych ciał niebieskich. Ciemna materia. Tylko 5% całego wszechświata składa się z widzialnej materii. To galaktyki, planety, gwiazdy i asteroidy. Naukowcy zakładają, że kolejne 25% to ciemna materia. Nie jest bezpośrednio widoczna i jest postulowana formą materii, która oddziałuje za pomocą grawitacji. W kosmologii postulowano jej istnienie, ponieważ ruch widzialnej materii można wyjaśnić tylko w ten sposób. Naukowcy porównują ciemną materię z pajęczą siecią, która utrzymuje galaktyki. Obserwacje odległych galaktyk wykazały, że wydają się one zniekształcone. Astronomowie przypisują ten efekt również ciemnej materii, która ma zdolność zaginania czasoprzestrzeni. Jest wystarczająco dużo dowodów na jej istnienie, jednak kwestia jej składu wciąż pozostaje tajemnicą.
Niektóre teorie mówią o nieodkrytych cząstkach w czasie, gdy inne podejście zakłada nieznane właściwości grawitacyjne. Według obecnego stanu badań tylko 1/6 materii jest widoczna i udokumentowana w modelu standardowym fizyki cząstek elementarnych. W dziedzinie ciemnej materii nauka nadal prowadzi badania. Ciemna energia. Materia stanowi 5, a ciemna materia 25% wszechświata, co powoduje pytanie, z czego składa się pozostałe 70%. Badania zakładają, że jest to ciemna energia, która ma wystarczającą moc, aby rozerwać cały wszechświat. W czasie, gdy ciemna materia ma właściwość łączenia galaktyk, ciemna energia ma właściwość ich rozrywania. Powszechnie wiadomo, że wszechświat stale się rozwija. Proces ten jednak coraz bardziej przyspiesza i podejrzewa się, że przyczyną tego jest ciemna energia. Do dziś pochodzenie ciemnej energii pozostaje nierozwiązane. Przykładowe badania zakładają zderzenie cząstek kwantowych jako źródła ciemnej energii. Splątanie kwantowe. Albert Einstein nazwał splątanie kwantowe upiornym efektem długodystansowym. Oba terminy opisują zjawisko, w którym dwie oddzielne cząstki w różnych częściach wszechświata mogą bez opóźnień wymieniać informacje o swoich właściwościach. Aby cząstki mogły łączyć się na tak ogromną odległość, wymiana informacji musiałaby być szybsza niż prędkość światła, co zostało już wcześniej odrzucone jako niemożliwe. Co więcej, na obiekty powinno wpływać tylko ich otoczenie. Pomysł, że na cząstkę wpływają wydarzenia po drugiej stronie wszechświata, jest dziwny. Dla fizyków splątanie kwantowe jest uciążliwe, ponieważ łamie pewne fundamentalne prawa. Upiorny efekt dystansowy jest sprzeczny z prawami fizyki i przez całe życie był odrzucany przez Alberta Einsteina. Niemniej jednak badania sugerują, że splątanie kwantowe istnieje. Choć nie do końca je rozumiemy, możemy je wykorzystać na naszą korzyść. W przyszłości jego właściwości mogą uczynić z niego kamień węgielny dla przyszłych generacji technologii komputerowych i komunikacyjnych. Antymateria. W naukach przyrodniczych materia odnosi się do materiałów, z których składają się ciała fizyczne. Antymateria odnosi się do materii składającej się z antycząstek. Wyobraź sobie wszystkie otaczające cię cząsteczki jako materię. Wszystkie cząstki antymaterii mają taką samą masę jak zwykłe cząstki, ale mają przeciwny ładunek elektryczny. W ten sposób antymateria anihiluje materię w kontakcie i obie są natychmiast niszczone.
Antymateria może zniszczyć nas i nasze środowisko. Na szczęście w naszym kosmosie jest bardzo mało antymaterii, a ta, która istnieje, może się przydać. Kiedy antymateria i materia zderzają się i niszczą nawzajem, jednocześnie uwalniają energię. Naukowcy mają nadzieję wykorzystać wytworzoną w ten sposób energię jako paliwo dla statków kosmicznych. Paradoks Fermiego. W 1950 roku fizyk Enrico Fermi i jego koledzy Edward Teller, Emil Konopiński i Herbert York omówili domniemane obserwacje UFO i zadali pytanie: gdzie są wszyscy? Według Fermiego w nieskończonych przestrzeniach wszechświata istnieją wysoko rozwinięte cywilizacje pozaziemskie, które istniały przez kilka milionów lat. W tym czasie powinno być możliwe skolonizowanie galaktyk poprzez międzygalaktyczne podróże kosmiczne. Prawdopodobieństwo, że to już się stało, jest bardzo duże. Fermi uznał za sprzeczne to, że do tej pory nie odkryto życia pozaziemskiego i stwierdził, że to wskazówka do zakwestionowania założeń lub obserwacji. Paradoks Fermiego odnosi się do sprzeczności między wysokim prawdopodobieństwem istnienia życia pozaziemskiego, a brakiem dowodów na jego istnienie. Chociaż badania zidentyfikowały wiele planet podobnych do Ziemi, jak dotąd nie ma śladu inteligentnego życia we wszechświecie. Niektóre głosy zakładają, że pozaziemskie cywilizacje świadomie unikają ich odkrycia. Czarne dziury. W dziełach science fiction czarne dziury są przedstawiane jako prawdziwe potwory o ogromnej mocy, które pożerają całe galaktyki. Czarne dziury mają siły grawitacyjne, które wciągają wszystko, co znajdzie się w ich otoczeniu, a także zapobiegają ucieczce światła, przez co nie możemy obserwować tego procesu. Eksperci zakładają, że w samej naszej galaktyce jest 100 milionów czarnych dziur, z których wszystkie mogą urosnąć do rozmiarów kilka miliardów razy większych niż nasze Słońce. W centrum każdej galaktyki powinna znajdować się wielka czarna dziura. Obserwacje pokazują, że gwiazdy krążą wokół czegoś niewidzialnego o ogromnej masie, co można wytłumaczyć jedynie czarnymi dziurami. Ryk przestrzeni. Amerykański hit Alien z 1979 roku ustanowił oświadczenie: w kosmosie nikt nie słyszy, jak krzyczysz. Przestrzeń to próżnia, więc nie powinno tam być żadnych dźwięków, a jednak są. Ryk kosmosu nie jest dźwiękiem codzienności. To sygnał radiowy, który jest odbierany w kosmosie. Te fale radiowe wypełniają całą przestrzeń i są wytwarzane na przykład przez telefony komórkowe. Poziom hałasu jest wystarczająco głośny, aby połknąć inne sygnały. W eksploracji kosmosu to czynnik zakłócający. Pochodzenie ryku kosmosu jest nieznane.
Niektóre teorie zakładają promieniowanie szczątkowe z dawnych gwiazd lub mówią o tym, że źródłem są gazy w galaktykach. Obecnie ryk kosmosu jest głośną tajemnicą i nierozwiązanym problemem fizyki. Promieniowanie kosmiczne. Nasza Ziemia jest dosłownie bombardowana przez promienie kosmiczne z głębi kosmosu. Zwykle promienie te są nieszkodliwe, ponieważ chroni nas atmosfera naszej planety. Inaczej sytuacja wygląda w stratosferze. Na tej wysokości promienie mają wpływ na ludzi i materiały. Ze względu na promieniowanie kosmiczne astronauci i załogi samolotów są narażeni na wyższe poziomy promieniowania, które jednak nie są wystarczająco wysokie, aby stanowić zagrożenie dla zdrowia. Inaczej sytuacja wygląda w przypadku elektroniki. Energia promieni kosmicznych mogłaby uszkodzić urządzenia techniczne i doprowadzić do utraty danych lub awarii. To narastający problem w naszym coraz bardziej cyfrowym świecie. Badania promieni kosmicznych są wciąż w stadium początkowym. Obecnie trwa wyścig w poszukiwaniu rozwiązania. Wieloświat. Poza znanym wszechświatem istnieje hipotetyczny wszechświat zwany także wszechświatem równoległym. Termin multiversum opisuje światy równoległe, które tam istnieją. Ludzkość żyje na małej planecie w galaktyce, która z kolei stanowi niewielką część wszechświata. Człowiek zbadał znacznie mniej niż 0,1% wszechświata. Możliwe, że nasz wszechświat jest tylko jednym z wielu. Teoria wieloświatu zakłada, że kosmos składa się z kilku wszechświatów. Niektórzy naukowcy twierdzą, że istnieje nieskończona liczba wszechświatów. Ta teoria jest bardzo kontrowersyjna i jest mało prawdopodobne, że wszechświaty równoległe zostaną odkryte w najbliższym czasie. Ludzie zajmujący się filozofią zajmują się tym tematem od czasów starożytnych. Od zarania dziejów ludzie spoglądali w gwiazdy i myśleli o swoim miejscu we wszechświecie. Czy czujesz to samo? Od tysięcy lat ludzie odkrywają świat, aby coraz lepiej go rozumieć. Jednak wiele tajemnic pozostaje nierozwiązanych. Jaka jest Twoja opinia na ten temat? Skorzystaj z komentarzy, aby nam ją przekazać. Czekamy na Wasz odzew i komentarze.